Cześć, tutaj Elfik. Dzisiaj pokażę Wam highlighter challenge. I tak, Arttubers także mają swoje własne highlighter challenge, ale u nas polega to na tym, by pokolorować obrazek używając wyłącznie zakreślaczy, tych neonowych zakreślaczy. Ja postanowiłam przy okazji zmierzyć się z czymś, co nie do końca mi wychodzi, a właściwie nie wychodzi mi wcale, czyli z mangą. Osoby zainteresowane tym tematem i osoby, które wiedzą coś więcej na ten temat, mogą śmiało jechać po mnie w komentarzach ile wlezie, ponieważ dzięki temu i ja, i Wy być może nauczymy się czegoś nowego. Z tego filmu dowiecie się przede wszystkim tego, jak cieniować zakreślaczami, żeby nie było tragedii i oczywiście wszystkie poniższe rady można zastosować śmiało także do innych tematów. Nim zaczniemy, chciałam jeszcze tylko przypomnieć, że w sklepie Faber-Castell trwa dziesięcioprocentowa zniżka na wszystko, pod warunkiem, że w miejscu na kod zniżkowy wpiszecie hasło ELFIK. Dobrze, zobaczmy, jak mi poszło highlighter challenge. Zanim zaczęłam rysować, wykonałam mnóstwo testów, bo zadanie wcale nie jest takie łatwe. Oprócz sprawdzenia, jakie kolory mogę uzyskać, wybierałam coś, co nada się na liner, a także idealny papier. Okazało się, że zwykła kartka do ksero nie bardzo się nadaje, bo po dwóch warstwach się, no właśnie, <laughs> rozwarstwia. Nie miałam przy sobie grubszego papieru, więc wykorzystałam okładkę z zeszytu. Jest lekko poszarzała i kolory wyglądają na niej bardziej blado, ale akurat w przypadku zakreślaczy to zaleta. Taką okładkę miałam tylko jedną, więc dla pewności wolałam także zaplanować obrazek wcześniej, czyli naszkicować sobie kontury i kolory na osobnej kartce. Mangowa anatomia idzie mi słabo, więc lepiej nie będę się wypowiadać w tym temacie. Zwykle korzystam z mojego drewnianego ludzika jako wzoru, ale tym razem wzorowałam się na znalezionym w sieci obrazku. Odwzorowałam z niego jedynie ułożenie ciała, a ubrania, akcesoria i nawet kadr dobrałam już samodzielnie. I tak, widzę, że głowa jest za duża, ręka za krótka i tak dalej. Czasem myślę, że rysowałabym dużo lepiej, gdybym raczyła stosować się do swoich własnych rad. W odcinku o tym, jak nie rysować portretów, mówiłam przecież, że szkic lepiej odłożyć i wrócić do niego po czasie. No nieważne. Po szkicu przyszedł czas na kontur. Nie miałam przy sobie moich ulubionych linerów, a niestety zwykłe pióra i długopisy się rozmazują, dlatego użyłam wodoodpornego pisaka w kolorze brązowym, bo taki właśnie znalazłam. To jest pisak do pisania po szkle, betonie i każdym innym materiale, który można sobie wymyślić. Brąz okazał się bardzo przyjaznym kolorem dla kogoś, kto nie potrafi robić line artów, czyli innymi słowy dla mnie. Czułam się dużo pewniej, niż gdybym miała używać czerni. To nie jest temat tego odcinka, ale wspomnę jeszcze, że ze względu na brak talentu do mangi, kontury robiłam raczej linią szarpaną. Po angielsku mówi się na nią sketchy, ale na polski jeszcze nie wymyśliłam sobie słowa. Możecie pomóc w komentarzach.
Czas na kolorowanie. Metodą na wykonanie ładnego obrazka zakreślaczami jest uświadomienie sobie, że nie wszystko musi być idealnie gładkie. Linii pisaka wcale nie trzeba ukrywać. Można stosować widoczne kreski. Kiedy macie narzędzia, które się nie blendują, na przykład zwykłe pisaki lub zakreślacze, to nie szurajcie nimi dziko po kartce, bo pojawią się brzydkie smugi. Zamiast tego można kropkować, kreskować i stosować linie nachodzące na siebie. O kropkowaniu pisakami mówiłam w filmie Jak pięknie kolorować, więc jeżeli jesteście ciekawi, to koniecznie zobaczcie. Tego typu kreska z wyraźnymi granicami między kolorami będzie wyglądała lepiej niż próby uzyskania gradientu.
On I nine to five,
A właśnie, dajcie znać, czy ciekawiłoby Was porównanie zakreślaczy i promarkerów na jednej kartce. A może wolicie starcie zwykłych pisaków z profesjonalnymi Pitt Artist Pen? Koniecznie dajcie znać.
you were such a waste of time. No wonder you're divorced, you shrew.
Największym wyzwaniem w kolorowaniu zakreślaczami była oczywiście skóra, ale ja podeszłam do niej dość śmiało. Czerwonym zakreślaczem zaznaczyłam wszelkie cienie, a potem miejsca, które powinny być ciemniejsze, poprawiłam jeszcze niebieskim i zielonym pisakiem. Wyszły mi całkiem ciekawe brązy.
'Cause everything is fake.
Myślę, że używanie koloru niebieskiego na twarzy jest świetnym ćwiczeniem, dodającym artystycznej odwagi. Nie wiem, czy jest coś takiego jak artystyczna odwaga, ale moim bardzo skromnym zdaniem to ważna cecha, kiedy uczymy się rysować.
And all your drunken one night stands. You know you used me while you were still sleeping.
Podobne śmiałe połączenia stosowałam cieniując tło. Fiolet dobrze przyciemnia zielony neon. Warto dodać, że po czasie kolory bledną i stają się trochę milsze dla oka, więc nie warto przejmować się tym, że coś za bardzo się świeci.
This song makes a sound. You sell yourself to someone else. And if you're still sad and lonely,
Nie znam się na mandze, ale zauważyłam jedną ciekawą rzecz. Kiedy tworzymy obrazki w tym stylu, niesamowity efekt uzyskamy wtedy, gdy weźmiemy pod uwagę cienie rzucane, czyli te, które przedmioty i ludzie rzucają na inne przedmioty i innych ludzi. W tym filmie już nie zdążę o tym opowiedzieć, ale w opisie linkuję Wam notkę na ten temat. Znajdziecie tam też przy okazji recenzje i przykłady działania kolejnego kompletu kredek, tym razem moich ulubionych akwarelowych. Dopiero na końcu mogłam użyć czarnego długopisu do konturowania, bo wiedziałam, że w tym momencie nie grozi mu już rozmazanie przez zakreślacze. Błyski światła to coś, co jest chyba charakterystyczne dla mangi, a ja czułam, że mój rysunek czegoś takiego potrzebuje. Gdybym miała ze sobą biały żelopis, to użyłabym właśnie jego, ale u rodziców znalazłam tylko zwykłe korektory. Nie jest to najlepsze narzędzie do rysowania, ale w wyzwaniach chodzi o to, żeby były trudne, prawda? Także porozjaśniałam wiele fragmentów rysunku, żeby był milszy dla oka, a niektóre białe plamki pomalowałam jeszcze markerami, żeby światełka miały różny odcień.
care, 'cause I don't give Oh, damn. Don't give a damn about you. 'Cause everything is fake.
No dobrze, w tym filmiku to już prawie wszystko, a teraz możemy przejść do Waszej ulubionej części programu, czyli do pozdrowień. Ale nie, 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 nie wyłączajcie odbiorników. Tym razem będę losowała tylko siedem osób do pozdrowień, ponieważ jak wiecie z poprzednich odcinków, przeczytanie wszystkich troszeczkę trwa.
'Cause everything is fake.
Pamiętajcie, że za każdym razem osoby do pozdrowień zbieram tylko spośród zgłoszeń nadesłanych pod najnowszym filmem, ponieważ zbieranie ich ze wszystkich filmów byłoby troszeczkę trudne. Ale dobrze, już nie przedłużajmy. Zapraszam więc na plan moją uroczą asystentkę,
Mnie?
która pomoże mi dzisiaj wylosować...
Siedem osób.
Tak, dokładnie, siedem osób, więc zaczynamy. Osoba numer jeden.
Tydam, dam, dam.
Przemieszane?
No.
Uwaga! Pierwszą osobą, którą pozdrawiam, jest Hella ze spacją w środku. Wyrzucam dalej. Odwrócę się, żeby nie było. Drugą osobą, którą pozdrawiam, jest Buja przez dwa O w środku. Tam, da, da, dam. Osoba numer trzy to... Czy ktoś mi właśnie wypadł? Nie.
Nie.
Osoba numer trzy to Gabi, pisana dużymi literami. To była czwarta?
Co za napięcie, no.
Były cztery, tak? Czekaj, cztery leżą na podłodze, te, czyli teraz osoba numer pięć to Julia Nowakowska.
Tak, cztery.
Tam. Teraz szóstka. Osoba numer sześć. Aha, jeśli się ktoś zastanawia, dlaczego siedem, to dlatego, że lubię liczbę siedem. Kolejna osoba to Fallen Sky. Gratulujemy. I ostatnia osoba to... To, to, to... Natka pięć siedem dziewięć albo pięćset siedemdziesiąt dziewięć. Okej, w tym odcinku to już wszystko. Pamiętajcie o tym, żeby dać mi znać, jakie kolejne wyzwania powinnam robić. I jeżeli lubicie elfy albo rysowanie, albo mnie, to...
Dawajcie łapkę w górę.
No, i subskrybujcie kanał i, i piszcie komentarze.
Zapamiętałam.
No, pa. No.
No.
No. Patrz jak ładnie.
Ta-da-da-dam.
Dobra, to teraz ja, ja spróbuję, postaram się walnąć na spontanie jakieś zakończenie i jak powiem, że cię proszę, to... to... Dobra, czekaj, spróbuję to powiedzieć. Nie, to będzie ten, to będzie na dużym ekranie, więc...
Ale jestem ruda w tym.
Dobra, to czekaj, ja spróbuję poimprowizować trochę i zaraz cię zaproszę.
Dobra. No zaproś mnie.
Dobra, i ten, i, i nie wal w to szkło.
Ta-da-da-dam.
<laughs> Nie pozwala się nie wywalić, bo i tak dodam do bloopersów. Dobra, czekaj. <laughs> Mówiłam, że się wywalimy.
Dobra, czekaj. Ta-da-da-dam. Tak dobrze mi szło.
To ty sobie możesz już stanąć tu bliżej, żeby od razu tak wiesz, żeby nie było takiej krępującej ciszy, jak nadchodzisz, bo tak.
Tu nie, nie będzie chwili napięcia, no ale dobra.
No dobra, to czekaj, jeszcze raz powiem. Dobra.
Słabo nas widać.
Co? Pamiętajcie o tym, że zawsze losuję osoby, które prosi... Wiesz, co ja chcę powiedzieć, no nie? Że losuję tylko jak po, po, pod poprzednim filmem, jak są po, ten.
No. Losujesz z pomiędzy osób, które zgłosiły się pod ostatnim filmem.
Zgłosiły się do tym poprzednim filmem. No, no.
No.
No.